Zapraszam dzisiaj do strojenia naszej choinki. Choinka jest z firmy National Tree Company i ma sześć i pół stopy, czyli niecałe dwa metry. Jest dosyć wąska, żeby się tutaj nam zmieściła w mieszkaniu i ma już wbudowane lampki. Tutaj mamy nasze dekoracje na choinkę. Nic nie dokupywałam na choinkę w tym roku. Tak naprawdę jedyną rzecz właściwie kupiłam to tego listka. A tak to wszystko reszta jest z zeszłego roku. Tutaj są szklane bombki, jeszcze przywiezione z Polski, takie stare. A tutaj, o właśnie, jeszcze dokupiłam w Ikei też szklane bombki, o takie. Z tym, że teraz na choinkę pójdą tylko białe i srebrne, ponieważ te złote nie będą pasować, złote będą czekać na kolejne święta.
Reklama Sprite'a. Kupujcie Sprite. Dobry, dostałem za darmo. Sprite najlepszy.